Kraina morelowych sadów, tysiąca winnic, romantycznych zamków i przede wszystkim spokojnego, modrego Dunaju. Dolina Wachau to jeden z najpiękniejszych regionów Dolnej Austrii. Cudowne widoki, niepowtarzalne zabytki oraz malownicze miasteczka otoczone winnicami sprawiają, że krajobraz kulturowy Wachau ma wyjątkową wartość. W poprzednim odcinku rozpoczęliśmy zwiedzanie malowniczego terenu w okolicach Durnstein. Przez pola, na których odbyła się napoleońska bitwa, trafiliśmy do barokowego budynku jednej z największych winnic Doliny Wachau. Barokowa wytwórnia wina z przepięknymi malowidłami w środku zachwyca nas swoim artystycznym przepychem. Jednak prawdziwe cuda kryją się pod ziemią. To piwnice Domain Wachau. Kilkaset metrów korytarzy, w których od wieków leżakowane jest najlepsze wino ze szczepów Gruner Veltliner. Najważniejszy w piwnicy jest mikroklimat i ciemność. Optymalna temperatura do przechowywania wina wynosi dwanaście stopni Celsjusza. Zbyt wysoka temperatura przyspiesza dojrzewanie wina i skraca okres jego przydatności do spożycia. Natomiast zbyt niska, poniżej siedmiu stopni, spowalnia proces dojrzewania i dłużej trzeba czekać na osiągnięcie optymalnych walorów smakowych i zapachowych. Światło również przyspiesza dojrzewanie wina i wywołuje niekorzystne zmiany smakowe i zapachowe, wytwarzając w winie związki siarki. Jest to tak zwany efekt smaku światła. Szczególnie wrażliwe na światło są wina musujące oraz wina stare. Dlatego w zakątkach, gdzie przechowywane są stare wina, do dziś używa się tylko świeczek. Kończymy naszą podróż po piwnicach i przechodzimy do sali degustacyjnej, gdzie można popróbować i kupić najlepsze wina doliny. Niestety trzeba też liczyć się ze sporą ceną, nawet kilkudziesięciu euro za butelkę.
Opuszczamy budynki winnicy i udajemy się na zwiedzanie Durnstein. Nie mamy zbyt wiele czasu, postanawiamy zatem z dołu popatrzeć na jedną z dwóch największych atrakcji miasta, ruin zamku Durnstein. Od grudnia tysiąc sto dziewięćdziesiątego drugiego roku do marca tysiąc sto dziewięćdziesiątego trzeciego na zamku więziony był król Anglii Ryszard pierwszy Lwie Serce. Został on pojmany przez księcia Leopolda piątego podczas powrotu z trzeciej wyprawy krzyżowej. Druga największa atrakcja miasta i ta, która najczęściej pojawia się na pocztówkowych pozdrowieniach, to barokowy kompleks klasztorny i kolegiata Wniebowzięcia Matki Boskiej. Opactwo zostało założone w tysiąc czterysta dziesiątym roku, a dokładnie czternastego czerwca, czyli na miesiąc i jeden dzień przed rozegraną w Polsce bitwą pod Grunwaldem. Opactwo otrzymało swój pierwotny barokowy wygląd na przełomie siedemnastego i osiemnastego wieku. Najbardziej zdumiewająca jest przepiękna wieża kolegiaty w kolorze jasnoniebieskim. Idziemy dalej brzegiem Dunaju, by trafić z powrotem do centrum miasta. Mijamy pomiar wodny, który pokazuje, jak wysoko wylewał Dunaj na przełomie wieków. Ciasnymi uliczkami przechodzimy przez miasto, podziwiając stare, odrestaurowane domy. Z historii wiemy, że miasteczko zostało doszczętnie zniszczone przez wojska szwedzkie w tysiąc sześćset czterdziestym piątym roku w czasie wojny trzydziestoletniej. Mieszkańcy odbudowali jednak swoje domy na starych fundamentach. A w kolejnym odcinku nad pięknym modrym Dunajem zwiedzimy kolejne miasto doliny, Szpic, gdzie wśród renesansowych i barokowych domów znajduje się piętnastowieczny kościół oraz strzegąca wjazdu do miasta Czerwona Brama.